Szczęść Boże, jest nas już ładna społeczność na YouTubie. I dzisiaj chciałem się do, do Was zwrócić, pozdrawiając Was wszystkich oczywiście. Wiem, że są osoby, które oglądają regularnie choćby Rozdartą Zasłonę. Między innymi słyszałem o pani Marii z Liszek, którą serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich, którzy towarzyszą nam, zaglądają na nasz kanał. A dzisiaj takie wydanie specjalne, specjalny odcinek, nie bez powodu, bo dotyczy ważnej sprawy. Ale zanim jej dotkniemy, to krótki materialik. Kończy się rok szkolny, kończy się rok akademicki. Wiele osób będzie się zastanawiało, co dalej robić ze swoim życiem, jakie podjąć kroki, jaki kierunek tego życia, jaki styl. I stąd moje dwie prośby. Pierwsza taka ogólna, skierowana do wszystkich. Bardzo Was proszę, abyście podjęli jakąś szczególną formę modlitwy czy umartwienia w intencji nowych powołań. Do nas, do zmartwychwstańców, ale do życia zakonnego, do, do życia kapłańskiego w Kościele w Polsce czy na świecie, żeby objąć tych młodych ludzi swoją modlitwą. Sam podejmę takie umartwienie poprzez post ścisły o chlebie i wodzie. Wyznaczę sobie jeden taki dzień. Jeśli chcecie dołączyć do tego, można to zrobić anonimowo, ale też, żeby dodać odwagi innym, zapraszam do tego, aby pod filmem w komentarzach wpisać, jaką formę umartwienia czy modlitwy podejmiecie właśnie w tej sprawie, aby młodym ludziom dodać odwagi, pokazać im, że mają nasze wsparcie. Druga prośba skierowana jest właśnie do młodych, do, do maturzystów czy osób, które kończą studia i właśnie zastanawiają się, co dalej. Jeśli gdzieś w waszej głowie pojawiła się jakaś myśl, czy Bóg nie wzywa was na drogę kapłaństwa, na drogę życia zakonnego, to warto się nad tym zastanowić, warto o tym pomyśleć. Warto też w tej intencji się pomyśl, pomodlić o, o światło Ducha Świętego właśnie. A dodatkowo jako zmartwychwstańcy chcemy wam towarzyszyć i troszeczkę wspomóc. Gdybyście potrzebowali jakiejś rozmowy, macie jakieś pytania, które się rodzą w waszych sercach, to pięciu nas jest takich, którzy są gotowi właśnie gdzieś tam podjąć ten dialog. Na końcu filmiku pojawi się kontakt do ojca Roberta, ojca Łukasza, ojca Daniela, ojca Jana i do mnie. Akurat jesteśmy rozmieszczeni tak w miarę po Polsce, bo jest i Gdańsk, są rejony Warszawy, Poznań, Kraków, ziemia sandomierska. Możecie do nas przysłać es em es a, możecie przysłać maila, możecie zadzwonić. Jeśli gdzieś w pobliżu tych miejsc, które wymieniłem, mieszkacie i chcielibyście się spotkać indywidualnie, to oczywiście też jest taka możliwość i wtedy tylko, tylko wcześniej gdzieś tam właśnie za pomocą tych komunikatorów skontaktować się z nami. Zachęcam do tego. To nie jest powiedziane, że gdy wykonacie ten telefon do nas, to od razu będziecie przyjęci do, do zakonu, czy od razu otrzymacie odpowiedź, że tak, masz powołanie do, do kapłaństwa, do życia zakonnego. Tak to nie działa. Natomiast może to rozjaśnić gdzieś wam waszą drogę, nadać jakiś kierunek, pomóc podjąć tą ważną decyzję. Pozdrawiam was wszystkich, życzę owocnego czasu. Niech Bóg wszystkim błogosławi. Szczęść Boże.
Czy jest łatwo oddać Bogu swoje życie? Wszystko rzucić i zwyczajnie za Nim biec?